Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, drogie dzieci, z tej strony Pani Malwina. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie takie ćwiczenie, gdzie wykorzystamy przestrzeń, w której jesteście. Usiądźcie sobie wygodnie i kiedy powiem start, biegamy sobie po przestrzeni i w pozycji półsiedzącej czy siedzącej zatrzymujemy swoje ciała. Uwaga, jesteście gotowi do biegania. Biegamy, biegamy, biegamy i stop, bezruch. Biegamy, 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 biegamy i stop, ciało zatrzymuje się w jakiejś innej pozycji. Biegamy, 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 stop. Uuu. Biegamy, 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 stop. W jakichś ciekawych, różnych pozycjach, tak jak ciało Wam podpowiada, możecie się po prostu zatrzymywać. Biegamy, biegamy, bezruch. Biegamy, biegamy, biegamy. Uuu, super! Bardzo dobrze Wam idzie. Uwaga, drodzy rodzice, nauczyciele, to ćwiczenie możemy wykonywać na stojąco. Dzieci mogą zatrzymywać się także w stop klatkach, na bezruchu, na siedząco, na leżąco, tak jak ciało im podpowiada. Zapraszam na kolejny filmik. Tymczasem żegnam się. Pa, pa! Do zobaczenia!